Miska była tylko robiona.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku. E, trafiła do nas Corsa, która miała problem, dwa problemy w zasadzie, nie? Bo do zbiorniczka, e, do zbiorniczka od płynu chłodniczego, popatrzcie się, dostawał się olej.
Olej się dostawał.
Tam też jest dosyć dużo oleju. I od czasu do czasu było wypadanie zapłonów, tak?
Mhm. Ale to takie wypadanie było według mnie świe, wina świecewki bardziej to było.
No trzeba to jeszcze pobadać, tak? No ale to jeszcze zbadamy, bo co do wypadania zapłonów, yy, zobaczymy najpierw, bo i tak musimy teraz yy, zdemontować pokrywę rozrządu. Po pierwsze dlatego, że się lało z niej na zewnątrz olej, yy, a po drugie, co Boski tutaj? Jaka jest taka...
Standardowo się płyn miesza z olejem. Tutaj tu ucieka olej w miejscu.
Płyn się miesza z olejem. Najczęściej jak ktoś słyszy mieszanie się płynu olej z olejem, płynu chłodniczego z olejem, to że uszczelka pod głowicą, tak?
Że uszczelka pod głowicą przypuśćmy.
I oczywiście w wielu przypadkach to jest bardzo trafne spostrzeżenie, natomiast tutaj w przypadku Opla, jak to jest silnik Boski, jeden cztery?
jeden cztery
jeden cztery oznaczenie pamiętasz czy nie?
X R, A czternaście X R.
Tak, i w tych silnikach bardzo często tutaj Boski Wam pokażę teraz, w którym miejscu się łączy płyn z, z olejem.
Tutaj w tym miejscu jest.
Czyli tutaj ta uszczelka, bo tutaj gdzie jest ta uszczelka naokoło, to jest kanał wodny, tak?
Tak. To jest kanał olejowy.
No a naokoło jest tam...
I tutaj tak jakby przez śrubę do pompy wody przechodzi po prostu olej do płynu.
No. Pokaż, gdzie nam wchodzi. O.
Ona wchodzi tu, tu albo tu wchodzi śruba. I tu przez ten kanał idzie, idzie olej do płynu.
I przez ten kanał... I tak, co taki olej wpłynie, bo niektórzy mówią, a nie dużo bierze, nic się takiego nie dzieje. Natomiast co tutaj już zauważyłeś, co się dzieje z wężami na przykład.
Węże są porozpuszczane tutaj. On jest po prostu miękki. Jak go ściśniesz, to jest po prostu miękki, tak jakby miał zaraz strzelić.
Czyli te wszystkie węże, one...
No, w środku nawet widać, jak jest zapo...
E... O, tak, widzicie ile oleju?
Już też.
E, I jeżeli e, taki olej długotrwale jest w układzie chłodzenia, e, tak widzicie tutaj węże zostają rozpuszczone powoli. E, co, miskę też będziemy ściągać, nie?
Tak, tylko miskę później, bo sobie złapałem płyn teraz do, <laughs> do miski, żeby, do miski, żeby nie, nie chlapać na podłogę i, i sprawdzimy jeszcze teraz rozrząd, jak wygląda najpierw.
Do oleju, no. Tak, czyli miskę ściągniemy, sprawdzimy rozrząd, czy e, mógł być coś przestawiony. I tutaj jeszcze Boski zobaczył korozję.
Tak, auto musiało albo wina tego, że był płyn w oleju i na odwrót, po prostu
Już wewnętrzne części tutaj.
też niedogrzany silnik też mógł być i po prostu woda się skraplała w silniku.
I tu jest też, tutaj jest też mało przejechane, bo auto jest z którego roku? No liczyliśmy to.
Auto jest chyba jedenasty rok?
Coś koło jedenastego roku, a ma przebieg osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Tu, W dwudziestym drugim miało osiemdziesiąt dziewięć, teraz ile my patrzyli? Ma dziewięćdziesiąt trzy, czyli przez rok zrobiło około stu kilometrów, nie stu kilometrów, tylko zrobiło cztery tysiące, patrzyliśmy przedtem.
dziewięćdziesiąt trzy? Nie wiem. Coś koło stówki ma. Czekaj, no około czterech tysięcy wychodzi.
Tak, cztery tysiące przez rok.
No od października.
Tak, e, tutaj widzicie, tam już tego nagaru jest dosyć dużo.
No ale to wszystko, wiesz, przez, przez niedogrzany też motor będzie głównie.
Tak, tutaj i tak widzieliśmy dużo gorsze, bo mamy tutaj klientów paru, co e, mamy paru klientów, co jeździ bardzo krótkie odcinki i w jednym jak wyciągliśmy łańcuch, to był całkowicie zardzewiały. Pomimo tego, że e, nie powinien być, no bo tu jest olej, tak?
No, ślizg też luźny.
Luźno?
Pewnie się popuścił, to jest standardowo, patrzę.
O, popatrzcie się, no. To jest kolejna standardowa usterka. O, o, luźny ślizg.
No. Ma prawo klepać.
E, tak, bo tutaj jak wjeżdżaliśmy, to słychać było klepanie.
Słuchaj, standardowo zawsze.
Tutaj tak czy inaczej właściciele zdecydowali się na wymianę całego rozrządu, ponieważ dla nas to jest jedna praca, czy wymienimy samą tą uszczelkę, bo tutaj, żeby wymienić tą uszczelkę, obudowę rozrządu, trzeba zdemontować tak czy inaczej rozrząd. Więc tutaj założymy nowy rozrząd, poczyścimy wszystko maksymalnie, ile się da, układ wyczyścimy.
Układ chłodzenia też pasuje, później przepłukać to.
Tak, układ chłodzenia, o właśnie tak miałem na myśli teraz układ chłodzenia. Nas, niestety tutaj mm, zobaczymy, w jakim stanie będzie nagrzewnica, bo nagrzewnica też przejmowała ten olej. Więc zobaczymy, czy auto będzie dobrze e, grzało. I wymienimy oczywiście zbiorniczek. Nie jest to jakiś wielki koszt, a pewnie kto robi przemachańce wie, jak się czyści zbiorniczek do płynu, ile to schodzi, jak to jest ciężko do doczyszczenia. Uszczelnimy wszystko, oczyścimy z pozostałości, złożymy łańcuch, ustawimy rozrząd na blokadach. Jak będzie mieć pewny łańcuch, kompresję już mierzyliśmy, czyli kompresja jest tutaj tak, bardzo dobra kompresja.
Po piętnaście jest na równo. Jest igła.
Zobaczymy po wymianie rozrządu, czy problem z wypadającym zapłonem, zapłonem czasami, bo to nie cały czas też się działo.
Czy ja tym autem jeździłem i on nie tak, że to wypada, tylko po prostu
Raz na sto kilometrów mówili, że im wypadł, nie?
to raz się zdarzyło.
No dlatego tutaj robimy to, co jest ewidentne. I no tutaj ty, tylko popatrzcie, też tutaj układ chłodzenia był w ogóle niesprawny tak naprawdę, jak olej był w nim. I też to auto mogło się przygrzewać.
No nie. To nie jak teraz termostat jeszcze będzie dać.
Dokładnie.
Tak one wysoką temperaturę mają pracę te silniki, bo to jest w granicach stu dziewięciu stopni tak naprawdę dopiero się termostat otwiera.
Tutaj mamy pokrywę. Tutaj sobie to wszystko doczyścimy.
O.
Ale nie jest nagarowana.
Nie jest, tylko tutaj dół głównie przy pompie oleju to takie jest, ale tak.
Prawdopodobnie ma taki... Tak, prawdopodobnie, prawdopodobnie ma taki przebieg jak jest i no doczyścimy to wszystko maksymalnie i będziemy dalej diagnozować. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.